Już skończyliśmy?
Wstawaj!
Jak pan chce, doktorze.
Kończymy seans. Zaraz przyjdę. Na pewno? Tak. Nie. U mnie jak w Denwer. Nie mam pojęcia, jak miałby... Oczywiście. Rozumiem. Ma pan poważne problemy, panie Miles.
Co go ugryzło?
Przyjdą po ciebie.
Kto po mnie przyjdzie?
Asasyni.
Hej, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Chyba spróbują cię odbić. Wygląda na to, że jesteś ważniejszy niż sądziłeś.
Kurczę, to się wszystko robi coraz bardziej zakręcone.
Musiało się tak stać.
To znaczy?
Walka, którą podczas trzeciej krucjaty rozpoczął twój przodek, ona właściwie nigdy się nie skończyła. A ludzie, którzy cię przetrzymują, to templariusze.
Vidic jest templariuszem?
Nie mogłeś wiedzieć. Dobrze się maskują. A co do twojego pytania, Vidic dla nich pracuje. Wszyscy pracujemy. Abstergo to ich firma.
Myślałem, że templariusze to pokręceni staruszkowie w śmiesznych czapkach, którzy popijają piwo i planują podbój świata przy użyciu ludzi jaszczurów, czy coś w tym stylu.
Nie, oprócz tego fragmentu o podboju świata. Posłuchaj, to dość skomplikowane. Połowa tego, co się słyszy o templariuszach, pochodzi od świrów noszących czapki z folii aluminiowej. Druga połowa to celowa dezinformacja pochodząca od prawdziwych templariuszy.
Czyli to oni są tymi złymi, prawda?
Jeśli czegoś się tu nauczyłam, to tego, że nie ma czegoś takiego. Wszystko jest względne. Chyba najlepiej będzie to wyjaśnić tak. Chcą czegoś dobrego, ale sposób, w jaki chcą to osiągnąć, jest zły. Bardzo zły.
A co dokładnie chcą osiągnąć? Lucy?
Tak.
Panno Stillman, muszę z panią porozmawiać. Proszę tu przyjść natychmiast.
Już idę, doktorze. Przepraszam, Desmondzie. Muszę iść. Powinieneś się przespać. Odpowiedzi na wszystkie pytania masz dokładnie przed oczami. Musisz tylko wiedzieć, gdzie patrzeć.
Brakowało mi pana rano, doktorze.
Proszę wejść do Animusa.